W wiosce Cwelor się zrodziłem, żeby na homofobach się zemścić powróciłem. Na stosie za bycie gejem mnie spalili, nie wiedzieli, że pradawną moc obudzili. Na wzgórzu wioski zamek królował, że ich nawiedziłem, będą żałować. W zamku zabiłem wszystkich ludzi, drągale ich brałem do buzi. Spermę z fiutów im wysysałem, wlewałem do kielicha i się delektowałem. Mężczyźni z zamku wampiry się zmienili, jako najwięksi cwele mi służyli. Rozkazałem im stopy mi masować i pięty też mi całować. Jednak łakomym jestem pedałem i pić spermę nadal potrzebowałem. Rzuciłem klątwę na ich wioskę, będę pił ich spermę i używał kału jako zakąskę. Każdej nocy mężczyzn odwiedzam, swoim kutasem ich nawiedzam. Starożytna moc mnie wypełnia, złoty kielich nasieniem wypełniam. Zło wypełnia komórki mego ciała, niechaj przelewa się ciecz biała. Kiedy tylko zmrok zapada, do domów mężczyzn się wkradam. Pała śpiącego chłopa, przez księżyc oświetlana, przez gejowską moc moja dupa opętana. W wiosce Cwelor znów noc przychodzi, żeby spermę spijać znów mnie ochota nachodzi. Pod osłoną nocy do domu wchodzę, widzę jak mężczyzna śpi, z podniecenia dochodzę. Chyba tym za dużo hałasu narobiłem i wkurwionego mężczyznę obudziłem. Kły mu pokazałem i się przestraszył, o sile nieczystej zaczął majaczyć. Krzyż do ręki wziął i odgonić mnie próbował, tylko się uśmiechnąłem i zacząłem go całować. Nagle do pokoju jego żona wchodzi, oglądała to i podniecona na ryj mi dochodzi. Sok cipy działał na mnie jak kwas siarkowy, twarz mi rozjebała i rozcięła łuk brwiowy. Nigdy nie byłem tak przerażony, jednocześnie też tak zgwałcony. Do zamku uciekłem i w lustro spojrzałem, przez te wydarzenia jak Two-Face wyglądałem. Wkurwiłem się, bo zostałem oszpecony, żaden chłop nie był już mną podniecony. Każdej nocy mężczyzn odwiedzam, swoim kutasem ich nawiedzam. Starożytna moc mnie wypełnia, złoty kielich nasieniem wypełniam. Zło wypełnia komórki mego ciała, niechaj przelewa się ciecz biała. Kiedy tylko zmrok zapada, do domów mężczyzn się wkradam. Pała śpiącego chłopa, Przez księżyc oświetlana, przez gejowską moc moja dupa opętana. O tym incydencie mieszkańcy wioski się dowiedzieli. Śmierci pedalskiego wampira pragnęli. Do zamku przyszły kobiety z widłami, krzyczały, że wykastrują mnie i zwiążą linami. Wampiry mi powiedziały, że stąd spierdalają, bo kobiety na nas jak cząstek działają. W nietoperza się zmieniłem i uciec próbowałem. Okazało się, że słońce świeci, więc w trumnie się schowałem. Szybko mnie znalazły i z trumny wyciągnęły. Śmiały się ze mnie i spodnie mi zdjęły. Jak frajer i pizda przez kobiety byłem bity. Drewniany kołek w mój odbyt został wbity. Zostawiły mnie, bo myślały, że nie przeżyję. Na szczęście ostatni kielich spermy ukryłem. Ledwo się do niego doczołgałem. Od razu tego boskiego nektaru zawartość w siebie wlałem. Sperma rany mi wyleczyła, jednak przez to nadal oszpecony byłem. Żeby zamek zostawić się przemogłem, ale zemstę na kobietach przysiągłem. Zło wypełnia komórki mego ciała, niechaj przelewa się ciecz biała. Kiedy tylko zmrok zapada, do domów mężczyzn się wkradam. Pała śpiącego chłopa, przez księżyc oświetlana, przez gejowską moc moja dupa opętana.
Dzięki, dzięki Nocfelatu za miłą tutaj pioseneczkę dla rozgrzania po prostu naszych bojowych nastrojów. Witam wszystkich, którzy przyszli obejrzeć wielki finał drugiej edycji, jeżeli chodzi o osiem na osiem, bo wcześniejsze tam były cztery na cztery, wiadomo. Bitwy światów. Mamy przed nami potężną bitwę. Itrael kontra Sanctum. I może bez przedłużania, no ja nawet nie wiem, czy mogę powinien przedstawiać tych graczy, bo każdy ich zna. Grela Way jako Łysy Monk, Klinks jako dopakowany druid, Konzaszu jako wracający do mety krwawy rycerz, Mersa również tą klasą, Crafty na naszym Hadziamasia Łasia Masia Monku, Azo na B K U, Lord U A na druidzie i Denim na Monku. No ktoś by powiedział, że trochę wali nudą, bo tu są trzy klasy na krzyż, a czy tylko trzy klasy są Diablo Immortal? No nie, bo tutaj jeszcze spotkamy druida i dehacza, ale bez spoilerów. Bogu chińskie, japońskie, koreańskie, czy jakie kto tam chce znaczki na dehaczu, Voodoo na Blood Knightie, Furious również na Blood Knightie, Monkas druidem, Pizarro tutaj jako pierwszy nekromanta się wychyla, Kedior na Demon Hunterze, Frager tutaj do pary, żeby było dwóch, dech, dwóch dechaczy i dwóch nekromantów i Zawisz na druidzie. Ale tak jak mówię, aż mi głupio tych graczy przedstawiać, bo przecież wszyscy ich znają nawet lepiej niż osoba, która komentuje ten meczyk. I co? No tutaj się przedłużało. No Cwela tu trochę nam pośpiewał, ja się tutaj troszkę, troszkę pogadałem i za dziesięć sekund zaczynamy. No może bym sobie spojrzał, jestem ciekaw tego zawodnika Denima, jak zrobi opener. Także zawsze idziemy sobie tutaj. A może przejdźmy jednak ze strony, bo jednak jesteśmy troszkę stronniczy. Co wymyślą? No dobra, no na razie co? Idziemy na każ-, bierzemy wieżyczkę, idziemy w każdą stronę. Co się wydarzy dalej? Trafili tutaj Furious na środkową alejkę, czyli można powiedzieć, że drużyna czerwona, czyli Las Vegas, taki typowy opener. No tyle, że Kedior zaś zawsze chodził na prawą stronę, tym razem poszedł na mida. I dobra, pierwsze wymiany tak zwanej uprzejmości na środkowej alejce. Czy są już jakieś kile? Jeszcze nie. Na razie na spokojnie. Co się wydarzy tutaj dalej? Mamy Pizarro tutaj już na Gladiatorze. I pierwsze kile dla drużyny niebieskiej. Jeszcze First Blooda nie przelali drużyna czerwona, bo najczęściej wiemy, że Zawisz zdobywa tego pierwszego killa dla drużyny Las Vegas. I czasem też tak było, nie? Tym razem to Furious przelał pierwszą krew, ale już trzy fragi drużyny niebieskiej. No i pamiętajmy, tutaj nie ma słabych graczy, więc tutaj każdego zabić nie jest łatwo. Ale już są cztery kile. Już tutaj widać, że D H C pali. Nawet co ciekawe, Voodoo padł. Można by się spodziewać, że to jest trochę dziwna sprawa. I czyżby jednak tutaj obrońcy tytułu mieli tym razem też mieć taką sporą przewagę, bo już zgarniają górną wieżyczkę. Na midzie jest ich coraz więcej. Także wychodzi na to, że totalna chyba dominacja ze strony drużyny niebieskiej. Ktoś by powiedział, że jakby, jakby to cytować klasykę, tego nikt się nie spodziewał. Ale pamiętajmy, że tutaj Las Vegas nieprzypadkowo dostali się yy, do tego finału, także na pewno mają coś, coś jeszcze w zanadrzu. Nie przekreślajmy ich od samego początku, chociaż na pewno statystyki ani w punktach, ani w killach nie działają na ich korzyść i z każdą sekundą wiemy, że ta wygrana się będzie oddalać.
Pizarro tutaj próbuje, ale na dwóch tym nekromantom wiemy, że to tylko coś tam, żeby przedłużać. No to jest, powiem szczerze, ciekawe wam powiem, że nieczęsto można zobaczyć voodoo na low H P, chociaż <laughs> jego przeciwnik też tutaj dużo mimo H P-ków. No, one v one z voodoo to szanuję, to się nazywa mieć big cojones. Ale co, może jakiś respirator tutaj, jakaś próba użytkowniku Monkas? Ach, chyba jednak Niax, a nie Monkas w tym wypadku. Ale dobra, mamy znowu, no cały czas mnie to ciekawi, że cały czas właśnie jest, no tutaj przyszło małe wsparcie, żeby przynajmniej dwóch osób było na voodoo i dwa do siedemnastu. No widzimy tutaj jednak, że siła drużyny niebieskiej jest bardzo przeważająca na ich korzyść. No powiem szczerze, że troszeczkę trudno się ogląda ten finał, no bo wiecie, ludzie, którzy oglądają ten finał, a jest czterysta siedemdziesiąt osób, które ogląda ten finał, pozdrawiam wszystkich oglądających ten finał. No jednak się może troszeczkę zdemotywować, no bo widzi, że drugi raz ten sam teamek wygra te, te, ten turniej tak naprawdę bez żadnej konkurencji. To wiecie, może trochę nie zachęcać do wzięcia w trzeciej edycji udziału, tylko jednak zniechęcić. No ale cóż, jest jak jest. Coś wymyślą na pewno, żeby nas zachęcić do wzięcia udziału w kolejnym. Na pewno dadzą kreścików jeszcze więcej. Może daliby po dziesięć kreścików na przykład za, za, za trafienie osoby, która wygra turniej światów. Ja wcale nie podradzam pani Blizzardzie, ale na pewno by mnie to zachęciło do baczniejszego oglądania turnieju światów, gdybym dostał dziesięć kreścików zamiast jednego. No ale przynajmniej z drugiej strony to jest dobre w sumie, że ten teamek zawsze wygrał. Przynajmniej mam pewność, że tego jednego kreścika dostanę za dobre top jedynkę. Ale dobra, ja się zagadałem, a chyba przeciwnika też zagadałem, bo Bogu dał radę przejąć respirator przeciwnika. Wiadomo, no. Nie powiedziałem o bossie, bo uznałem, że to już nie ma znaczenia, ale jednak że czerwona jeszcze nie odpuściła. Jest tysiąc do sześciuset. No tutaj tak naprawdę drużyna niebieska już wie, że wygrała ten mecz, ale drużyna czerwona musi tu jeszcze pokąsić, pokąsić, żeby wiecie, po prostu wejść z lepszą motywacją do meczu numer dwa. Pamiętajmy, że jest to best of trzy, a nawet nie wiem w sumie, czy finał nawet nie jest best of five, bo półfinały też były best of trzy. Możliwe, że nawet finał jest best of five, ale nie, raczej best of trzy będzie. Yy, oczywiście wiadomo, jestem dobrze przygotowany, przecież ja wszystko wiem, wcale nie jest tak, że ja nie wiem, czy jest best of trzy, czy best of five, no nie? To wcale nie jest tak, że ja się nie przygotowałem, wcale nie, nie, ja wiem, ja wiem, ja tylko nie chcę wam mówić, że wam nie coś niespodzianki, tak, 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 tak. No ale dobra, cztery wieżyczki do jednego. Zobaczmy na kile, osiem do dwudziestu ośmiu, bo zaraz nas wyrzuci z tego meczu, byśmy nie mogli zobaczyć tych killi. No i co? No i tyle chyba. Czekamy na Mecz numer dwa. A ja daję chwilę tutaj dla naszych D J-ów. Także przed Państwem Szmaciura Junior, a my wracamy do studia za chwilę.
Łaj, sarabaj, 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 sarabaj. Aj, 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 aj. Na, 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 na. Wo. Na, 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 na. Piękny dzień, wychodzę z sierocińca, czuję się jak pedalski dobroczyńca. Osiemnaście lat skończone, ojca nie znam, mam wyjebane i blanta se skręcam. Jednak od dziecka coś mnie zastanawia, czemu widok chłopa mi pałę postawia. Czemu tak kocham reggae i chciałbym w dupę ruchać kolegę. Nad tym myślałem i się uśmiechałem, bo muszę mieć geny niezłego pedała. Zdaję sobie sprawę, że jestem bezrobotny i pewnie też bezpłodny, ale w życiu trzeba patrzeć na pozytywy, nawet kiedy ruchany jesteś bez lewatywy. Szczerze to chcę tylko szerzyć pokój i może spuścić się komuś w oko. Pamiętajcie bracia o jednej zasadzie, najlepszych znajomych poznaje się na gej paradzie. To nuta dla tych, co ojca nie mają i za zioło pod mostem dupy dają. To kawałek dla wszystkich spłukanych i pedałów dupę ruchanych. To piosenka dla wszystkich wyrzutków, wstydzących się rozmiaru swoich fiutków. Hej, hej, hej! Aj, aj. Pieniędzy nie miałem, zioło całe wyjarałem, więc zatrudniłem się w strip klubie. Dostałem tam spustem wokół i miałem zapalenie spojówek. Wszyscy zakaz dotykania łamali i codziennie molestowali. Była to praca bardzo depresyjna. Moja dupa jest zbyt atrakcyjna. Pewnego dnia odwiedził mnie tam mężczyzna w czarnym garniturze, okularach i wielkim siurze. Na piersi miał naszyte logo plemnika. Trochę chciałem, by na mnie nasikał. Powiedział, że swój potencjał marnuje, zrobi ze mnie gwiazdę, jak obciągnę im chuje. Upiekłem dwie pieczenie na jednym ogniu i zostałem seks akcesorium. To nuta dla tych, co ojca nie mają i za zioło pod mostem dupy dają. To kawałek dla wszystkich spłukanych i pedałów dupę ruchanych. To piosenka dla wszystkich wyrzutków, wstydzących się rozmiaru swoich fiutków. Hej, hej, hej! Aj, aj, aj. Takie życie, drodzy słuchacze, raz was ruchają, a raz wyruchacie. Z mężczyzną poszedłem w studiu nagrywać i ślicznych gejów dupę dymać. Ej, czuję, że znalazłem powołanie, reggae nagrywanie i dupy dawanie.
Życie piękniejsze być nie może. Palę blanty i chłopów chędoże. Jednak jedno mnie zastanawiało, skąd tyle mężczyzn mnie tu znało. Pytam się, skąd o mnie wiedzieli. Mówią, że mojego ojca też tu przyjęli. Serce mi staje, potrzebuję odpowiedzi. Mówią, że mój ojciec w niebie siedzi. Płaczę i się pytam, gdzie jego grób znajdę. Śmieją się i że wkrótce poznam prawdę. Ponoć moce jeszcze odblokuję i każdy będzie bawił się mym chujem. Usiadłem przy oknie, jak filozof się czuję. Palę blanta i refleksję snuję. Życie mojemu ojcu nie było pisane. Dla niego królem pedalskiego reggae zostanę. To nuta dla tych, co ojca nie mają i za zioło pod mostem dupy dają. To kawałek dla wszystkich spłukanych i pedałów dupę ruchanych. To piosenka dla wszystkich wyrzutków, wstydzących się rozmiaru swoich fiutków. Hej, hej, hej! Haj, haj, haj. Na, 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 na. O, na, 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 na.
Ustawiam budzik szósta rano, skręta odpalam, no i bawię się pałą. Za obnażanie mnie z pracy wypierdolili, będę więcej walić, więc przysługę mi zrobili. Otwieram skrzynkę, widzę zaproszenie dostałem. Kiedy ostatnio odebrałem, cztery fiuty w dupie miałem. Szczerze, to iść mi się nie chciało, ale przeczytałem coś, co mnie w kurwę zachęcało. Na spotkaniu będzie ślicznych gejów dwudziestu, skrętów będzie sporo, koło czterystu czterdziestu. Matmy nigdy nie umiałem, ale w kurwę się ucieszyłem. dwadzieścia dwa skręty dla każdego naliczyłem. Na samą myśl założyłem buty i do auta wsiadam. Jedną ręką prowadziłem, drugą konia podwalam. Na miejscu się znalazłem, była to jakaś melina. Wszędzie na podłodze była sperma i ślina. Obrzydziłem się, lecz dla zioła nie odpuszczę. Mam tylko nadzieję, że w gacie nie popuszczę. Odpalam skręta, jakiś facet na mnie sika. Fetysz maszczynni poprosił mnie o blika. Powiedziałem wypierdalaj, ty pazerna kurwo, bo zaraz złożę donos i jajeczka ci urwą. Zasiadam na krześle, gotowy na chillaucik. Biorę bucha, jaki to jest zajebisty blancik. Skręta jarałem, mężczyzną się napalałem. Poczułem wilgoć w gaciach, chyba się zesrałem. O, zioło jest jarane. O, majtki mam obsrane. Leci sperma, leci dym. Podnieca mnie smak szczyn. Pały mi chłop popierdala za zioło, chce się ze mną napierdalać. Konflikty wolę pokojowe.
Rozwiązywać, więc pozwoliłem się mu moją dupą wysługiwać. Kurwa, jaka to jest melina. Na mym fiucie znajduje się dwudziestu mężczyzn ślina. Jaramy blanty, w trybie gandzia siedzimy. Po jajeczka wszyscy po kolei się pieścimy. Nagle właściciel mieszkania do mnie podchodzi. Wypierdala mi liścia, pytam się, o co mu chodzi. Mówi mi: ty jebany pedale, czemu na me ulubione krzesło się zesrałeś? Mówię: mordo, twoja wina, takie zioło mi dałeś. Po chuj mi się tu prujesz i nazywasz mnie pedałem. Właściciel się wkurwił, chyba mu trochę odbiło. Zaczął palcem mi obcinać łańcuchową piłą. Ja pierdolę, jaki ból, nigdy takiego nie czułem. Nawet kiedy z płonącego auta się wyczołguję. Powiedział: to za krzesło, ty jebany zjarusie. Zaraz się zgwałcimy, będziesz naszym jebusiem. Nagle dwudziestu mężczyzn za dupę mnie złapało i jak męską dziwkę za pieniądze traktowało. Sprzedawanie ciała mi się w kurwę podobało. Dwudziestu ślicznych gejów dupem mnie ruchało. W przerwie między ssaniem bucha brałem i kolejnego mężczyznę ustami obsługiwałem. Nagle w brzuchu coś mi chyba zaburczało. Ja pierdolę, chyba coś w jelicie mi się odjebało. Chłop kutasa wyjął, no i sraka wyleciała. Powódź się zrobiła, cała chata się zalała. Przez okno wypłynąłem, ledwo z życiem uszedłem. Fetysz mam srania, więc nawet doszedłem. Niestety, ale dwudziestu gejom się nie poszczęściło. Dwudziestu gejów w moim kale się utopiło. O, zioło jest jarane. O, majtki mam obsrane. Leci sperma, leci dym. Podnieca mnie smak szczyn. Pałem i chłop popierdala za zioło. Chce się ze mną napierdalać. Konflikty wolę pokojowo rozwiązywać, więc pozwoliłem się mu moją dupą wysługiwać.
I dziękujemy Szmaciurze Juniorowi, a również i jego tatuś Jack na bicie zdążył się pojawić, gdyż przerwa się okazała dłuższa niż myśleliśmy. I wracamy, no. Co ja mam wam przedstawiać? Drużyna Las Vegas, można powiedzieć, że no pod bramką przegrywają jednym punktem. Możliwe, że zaraz pożegnają się z tym finałem. Oczywiście nasza drużyna niebieska Jest w bardziej komfortowej sytuacji, prowadzą, więc na pewno będzie. To jest ta taka przewaga psychologiczna. Zresztą wszystkie mecze do tej pory wygrali, można powiedzieć, że sto procent win ratio. No oni już, oni w sumie powiedzą, że oni już wiedzą, ale może wiecie, może to ich zgubi, tak? Może to wiecie, taka pewność siebie, że o, to już jest winek, może ich po prostu pakuje na luza. Ktoś powie, no nie no, Diler, Mąka, Piotrek, co ty pierdolisz? Tego się nie da przejebać, oni to już wygrali, oni to już wygrali, oni to już wygrali. Ale jak to się mówi w piłce nożnej, póki piłka w grze, póki ostatni gwizdek jeszcze nie zagwizdł, trzeba grać do końca. I takie podejście musi mieć drużyna Las Vegas. Może wymyślą jakiś inny opener teraz, może coś, coś podkręcą. Za dwadzieścia sekund się o tym przekonamy, prawda? Dowiemy się, co przygotowali na drugie spotkanie, czy znowu będzie ten sam opener, czy może coś innego. No ciekaw jestem, jak się tutaj dostosują chłopaki z Las Vegas. No i dobra, Bogu leci na prawo. Okej, Pizarro na lewo. Dużo ogólnie ludzi leci na lewo. Czyli pomysł jest wejścia full YOLO w lewą. Czyli już widzimy zmianę. Nie ma próbowania tylko wszyscy lecą na lewo. Bogu sam z prawej. No też nie wiem kogo patrzeć, czy Boga samego. Tak, Bogu musi przeżyć i pójść na respa przeciwnika. Tak jest, no tak myślałem, że taki będzie pomysł. No wiadomo, nie będzie walczył sam na dziesięciu. I teraz jest próba zdobycia tej wieży po prostu w siedem osób, tak zwane nahama. Tylko przeciwnik się do tego już stosuje. Po prostu sobie bierze respa przeciwnika. Yy, drużyna niebieska umie to, to odczytać. Widzą, że... No i teraz, nawet może tego drużyna niebieska, czerwona, <laughs> może niebieska, oddać tą wieżyczkę, ale co najlepsze, drużyna czerwona się tej wieżyczki w ogóle nie podniosła, a już stracili swojego respa. No i właśnie, chcieli, że tak powiem, Las Vegas coś poddymić, no i chyba zaraz po prostu spłoną w tym dymie, no po prostu zostaną, że tak powiem, przez drużynę niebieską zaduszeni, no widzicie. Niebiescy wiedzieli, jesteśmy silniejsi, to musimy jakieś yy, triki, taktyki tutaj sobie obronić się przed nimi, żeby nas nic nie zaskoczyło i widać, że zasłużenie mają te sto procent win ratio, bo ich nic nie zaskakuje. Zaklimatyzowali się, wysłali kogoś na respa przeciwnika i nawet, nawet najlepsze jest to, że nawet nie oddają tej górnej wieżyczki. No to w tym momencie można powiedzieć, że już jest po meczu, jest pierwsza trzydzieści, do dziesięciu minut jeszcze długa, druga droga, a my już wiemy, że ten mecz się w tym momencie zakończył. Fajny pomysł drużyny Las Vegas, ale po prostu widać, że yy, no już trochę będę spoilerował. Obrońcy tytułu po prostu zasłużenie go bronią. Już nawet nie chodzi o to, że ich rezo jest po prostu za duże dla kogokolwiek, tak też ich rozumienie gry jest po prostu na wysokim poziomie. Ale nie, też nie myślcie mi, że ja cały czas powiem za skilla. O, oczywiście mają przejebane postacie, nie oszukujmy się tutaj, ale rozumieją, o co chodzi w tej grze. To się połączy. To się łączy tym, że po prostu są najlepsi. I co? No ja tu mogę, wiecie, narzekać, że Las Vegas są chujowi, albo wychwalać nasz tych tutaj free-to-playów, że no, że tacy są free-to-play gra-, graczami i tak dobrze im idzie. No i teraz jest próba odzyskania respiratora, no żeby chociaż wiecie, no. Jak to się mówi, z-, y, zmniejszyć straty, tak? Chyba tak, no tutaj można powiedzieć, że jak ktoś lubi niebieski, to mu się ta mapa spodoba, bo jest cała na niebiesko. Czy ten bosik zostanie próbowany wzięcie od czerwonej? No tu naj-, co najwyżej, yy, tylko tu chyba Zawisz jest, tak? Tylko Zawisz jest w sumie w pobliżu, bo no ten boss po prostu zakończył meczyk. No, można powiedzieć, że ze strony Las Vegas dobrze to się szybko skończyło. Można iść już się cieszyć drugim miejscem, zamiast narzekać na przykład, że nie ma pierwszego. Myślę na pewno, że obie drużyny są zadowolone z swojego wyniku free to play, że obroniło tytuł Las Vegas, że tak wysoko doszli, wyżej niż w poprzedniej edycji. No i co, ja tu wam nie będę przedłużał. Dziękuję za oglądanie y, edycji zimowej Starcia Światów. Nie wiem, czy jeszcze was zaproszę na kolejną edycję, bo nie wiem, czy będę nagrywał ją. Ale co, widzimy się pewnie w innych materiałach. Bajo! Życzę wam ciepłej niedzieli. Pa, pa! I innych dni tygodnia, jeżeli tego nie oglądacie w dniu nagrywki. Cześć!